Siema, jestem Mati, MatiProdukcja, jestem profesjonalnym animatorem, możecie kojarzyć mnie z takich projektów jak m.in. serial Unreal dla Śmiechawy TV, dla szwagrów. W dzisiejszym odcinku będziemy robić animację dla mojej bardzo dobrej znajomej. Mysza, jeśli to oglądasz, to cię pozdrawiam. Inspiracją dla dzisiejszej animacji była rolka, którą aktualnie widzicie na ekranie. Zobaczyłem to i stwierdziłem, no kurde, to trzeba zanimować, nie? Od razu zobaczyłem tę animację. Twórcą tych pięknych dzieł jest stoccafisso_design. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem tą nazwę, jeśli nie, to przepraszam. Oczywiście jego Instagram będzie podany w opisie. Cały proces rozpoczynamy od ułożenia prostych modeli w 3DS-ie. Profesjonalistą w grafice 3D nie jestem, chociaż się jej uczę zarówno prywatnie, jak i szkolnie. Jeśli ogląda to pan od grafiki, to go pozdrawiam, chociaż prawdopodobnie łapie się aktualnie za głowę, jeśli to widzi. Ok, jak już poustawiałem sobie modele oraz kamerę, przeszedłem do Photoshopa, gdzie zacząłem robić line art. Tutaj jest bardzo ważna kwestia. Osobno line art sera, osobno line art kół, każda jedna jest osobna, osobno line art kierownicy, osobno line art myszy, która też jest podzielona na części, na głowę, na tułów, na ogon, na ręce. Wszystko musi być osobnymi elementami, bo później będziemy to importować do Animate'a. Jest to ważne, ponieważ da nam to możliwość zanimowania całości. Oczywiście bez podziału na elementy też dałoby się to zanimować, ale nie byłoby to aż tak efektowne. Na pewno by to nie wyglądało tak dobrze jak poprawnie przygotowane asety. W tym momencie przechodzimy sobie do kolorów i cieni. Na co dzień posługuję się dosyć brudnym stylem. Możecie go bardzo dobrze zobaczyć w mojej ostatniej animacji, której urywek widzicie aktualnie na ekranie. Oczywiście ta praca z założenia ma być słodka, więc postanowiłem schować ten brudny styl do kieszeni. No ta praca nie może być mroczna, nie może być ciemna, nie może być nie wiadomo jak oteksturowana. Mimo wszystko nie zrezygnowałem z pędzli, których używam na co dzień. Chociaż ta praca miała być bardzo lekka i słodka z założenia, to nadal chciałem przemycić chociaż kapkę tego brudnego stylu, którym się posługuję. Myślę, że udało mi się znaleźć balans w tym wszystkim i praca właśnie nie jest za ciężka. Oczywiście, jak mówiłem wcześniej, podział musi być, więc wszystko ma swoje osobne podłoże, swoje osobne cienie, rozświetlenia. No po prostu każdy jeden element jest przygotowany z osobna, łącznie z myszką. Przy samej myszy jest jeszcze kolejna kwestia maski, ale to nie jest zbyt dużym problemem. Chodzi po prostu o to, żeby nałożyć odpowiednią maskę, żeby ta myszka faktycznie była w dziurze. W Photoshopie zrobiłem to tylko poglądowo, aktualnie robię to w Animate, jak widać na załączonym obrazku. Tutaj dosyć ważna kwestia szczegółów, żeby to wyglądało dobrze. Oczywiście, żeby animacja działała i wszystko ze sobą współgrało, trzeba wszystko połączyć elementami nadrzędnymi. Oczywiście bez tego wszystko by się rozpadło, bo elementy nadrzędne działają w ten sposób, że jak przesunie się jeden przedmiot, to on ciągnie za sobą drugi. Oczywiście wszystko da się zrobić ręcznie, ręcznie to wytimingować, no ale po co, skoro ma się do tego narzędzie? Oczywiście w samej animacji stawiamy na prostotę i estetykę, to ma być wychillowany loop, a nie coś skomplikowanego.
Oczywiście dodajemy proste elementy, które wskazują dynamikę na chociażby kierownicy czy kołach. Są to bardzo fajne dodatki, bo pomagają w stworzeniu takiej iluzji, że to koło naprawdę się rusza. Koła muszą się uginać pod wpływem zawieszenia, no bo wiadomo, że jak auto jest niżej, to musi pracować i koła się delikatnie uginają. Takie rzeczy naprawdę uwydatniają animację ruchu. Dobra, skoro sterek nam chodzi, koła się uginają pod wpływem zawieszenia, to przyszła pora na myszkę. Myszkę animowałem na dwa sposoby. Głowa i ucho to są symbole, tak samo jak i tułów, ale do rąk sterujących kierownicą oraz ogona użyłem rigów. Po zanimowaniu myszki przyszła pora na ostatni detal, jakim jest kierownica. Do zanimowania kierownicy użyłem zwykłych linii oraz masek. Tak wygląda końcowa animacja. Oczywiście suchej animacji nie można dać komuś w prezencie, więc dodałem do tego scenografię we flatowych kolorach oraz interakcję z podłożem. Efekt finalny uważam za bardzo udany. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, a ja zapraszam na pokaz.